Miałem nagrać filmik, jak tworzę tabliczkę Ouija, która mieści się do plecaka, bo ta, którą mam aktualnie, jest taki problem, że jest ewidentnie za duża i nigdzie nie da się jej z sobą wziąć. A więc kupiłem w Action inne tabliczki. W sensie to są deski do krojenia i ta tabliczka Ouija ogólnie tylko i wyłącznie do tego się nadaje, aby wziąć i na nie kroić, bo żadne duchy nie przychodzą. Na razie, póki co. Także sprzęt jeszcze kiedyś kupiłem w Action do tego, aby w tym drewnie zrobić litery, żeby to wyglądało tak trochę z klasą i lepiej. Do tego pędzel, żeby później w Action posmarować lakierem, aby to błyszczało tak jak to. Teraz akurat nie wziąłem z sobą lampy, więc tutaj nie błyszczy. O, wygląda i takie mazaki, a raczej markery koloru rudy, jakiś bordo, brązowy i szary w Action, żeby to poozdabiać, ale tak na razie korzystam z tej. Ma słabe efekty. W kolejnym filmie pokazać, jak z tych dwóch wręcz prawie kieszonkowych zrobić. Widzicie? Cyk. I mam dwie w plecaku, a nie tachać takie kawał drewna. To jest, jak pamiętacie, to zostało zrobione z kawałka stołu. Ten zestawik będzie użyty w kolejnych filmach. Zresztą w sumie po co pokazywać, bo chyba nie jesteście aż tak tępi, żeby nie wiedzieć, jak stworzyć własną tabliczkę Ouija. Ale na wszelki wypadek jednak taki film powstanie. W Action.
O, tym razem ta sesja była udana, w sensie, żeby pojawił się duch, którego wzywam. Duch bezimienny, po prostu dusza, która jest żartobliwa, która chce się ze mną skontaktować. Niech tutaj podejdzie do mnie. Niech skontaktuje się ze mną poprzez tę tabliczkę Ouija, która jest przede mną. Duchu o niskich wibracjach, skontaktuj się ze mną poprzez tę tabliczkę Ouija. Proszę Cię z całego serca, z całej duszy swojej, przybądź na ten seans. Rusz tym wskaźnikiem. Duchu zły, złowieszczy, który ma chęć władować swoją energię. Pokaż się tu, ujawnij. Przybądź na ten seans. Skomunikuj się ze mną poprzez tę tabliczkę. Przyjdź, kieruj moimi palcami, kieruj moimi rękoma. Przesuń ten wskaźnik na tak, jeżeli mnie słyszysz. Jeżeli jesteś tu obecny, podejdź do mnie blisko. Duchu zły, złowieszczy, o niskich wibracjach. Ukaż się tutaj na moim seansie. Nie jestem medium, ale wiem, że możesz tutaj podejść ze mną, się skontaktować, porozumieć. Nie muszę być żadnym medium. To płynie z mojego serca chęć, abyś tu się ujawnił. Zamanifestuj swoją siłę. Tutaj, tu i teraz.
Porozum się ze mną poprzez tą tabliczkę w końcu, ile razy można cię prosić. Przesuń, czy nie masz na tyle siły, czy nie masz na tyle odwagi. Zrób mi psikusa i przesuń ten kawałek kartona w którąkolwiek stronę dowolną przez ciebie wybraną. Przesuń gdzie chcesz. Daj jakiś znak. Na tych detektorach, na dyktafonie się nagrywa, na termowizji. Pokaż tu się, tu i teraz. Celowo spróbuję cię rozwścieczyć. Puściłem palce, znowu mam palce. Nie wiem, czy to oznacza, jeżeli ktoś łamie reguły, że to wszystko jest nieważne, czy bardziej rozwściecza tego demona, diabła, kogokolwiek, jak to nazwiemy. W każdym razie... O kurwa. W tle jest Buda. <laughs> Jak spojrzałem na Budę, to ona tak zaczęła falować i się trochę zesrałem. Mam trochę gęsią skórkę. Trochę się spociłem, ale to tylko ta Buda latała. W sensie, że te światło to jest specjalnie postawione, jakby ktoś tutaj chodził. Pamiętacie z mojego odcinka o fluksie. Więc tutaj niczego nie było, bo by się zapaliło. Jak teraz wam zademonstrowałem, po prostu mam tak czasami, że jak na coś patrzę, to tak to fruwa i tak nagle ta buda zaczęła fruwać na tym ekraniku od kamery. A to oczywiście błąd patrzenia, choć nie powiem, trochę się spociłem. Okej, zgasła ta z tyłu światło, więc obserwuję jeszcze. Tak, to jest Buda, tylko mi tak zaczęła ona trochę zacząłem świrować pawiana. Dobra. Okej, to jeżeli tam za mną jest ta lampka, pokaż się za mną, żeby teraz się zapaliła. Przybądź duszo żartownisia nieczystego, złego i stań za moimi plecami, tam gdzie właśnie ja podszedłem. Stań przy tej budzie dla psa. Pokaż się tam.
Albo podejść do mnie, żeby tutaj zaświeciły wszystkie detektory. Aby zaświeciły diody i aby na tym drugim też, żeby zapaliło się na czerwono, alarmując, że jesteś tutaj blisko mnie. Odezwij się, ukaż coś, zrób jakiś żart. W sumie mógłbym ciągnąć, że zrobił żart moimi zmysłami wzroku. Moje zmysły wzroku zaczęły wariować, ale to tak jest w ciemnościach. Stuknij 3 razy w ścianę. Jeżeli tu byłeś, dziękuję. Jeżeli nie, też dziękuję. Jeżeli chcesz, możesz być tutaj cały czas, nie musisz nigdzie odchodzić. Nie żegnaj. Okej, sure, alright. Nagrywa, okej, nagrywa. Coś, zapaliło się światło samo. Tam nikogo nie ma, zaraz wezmę kamerę ze statywu. Albo nawet tą, co tu stoi. Nikogo nie ma, tylko niech się wyłączy. Jest ciekawie. Zapal jeszcze raz lampę. Albo to mój cień, no cień reaguje. Ach, okej. Tam na żaluzjach odbija się mój cień, jak się ruszam. Sam sobie robię... <laughs> Sam sobie robię w gacie. Czyli to było bez sensu, bo to reaguje na mój cień. Jak siedzę bez ruchu, to jest ok, jak tylko się ruszę, to jest... No. Jest na 200 MS-ach AM, czyli to nie jest żadne radiowe fale. Próbujemy na razie bez ruszania anteną. Anteny. Zajebiście. Jeżeli wolisz skontaktować się w ten sposób, niż przesuwając wskaźnik po tabliczce Ouija, odezwij się, daj mi znak, że tutaj ze mną jesteś. Podejdź tutaj do mnie blisko.
Kurwa. Czy jest ktoś obecny tutaj ze mną w tym pokoju? Słyszałem głos mężczyzny niski. Czy możesz powtórzyć? Czy możesz podać swoje imię? Możesz tutaj podejść do mnie, do tej tabliczki, żeby wszystkie światła się zapaliły? Żeby wszystkie detektory dały znać, że tu jesteś tutaj? Podejdź bliżej, słyszę cię, ale niewyraźnie. Możesz być bliżej. Czerp energię z tych wszystkich urządzeń. Podejdź tu do babci Lodzie, ona trzyma kartę diabła. Czerp z niej energię, czerp energię z tej karty. Pojaw się tam za mną, tu przy babci Lodzi. Zrzuć z jej rąk kartę diabła. Podejdź tu do mnie. Podejdź tu do mnie. Usiądź na tym krześle obok mnie. Usiądź, pokaż się na termowizji. Usiądź i zacznij manipulować tymi urządzeniami. Pokaż, jaki jesteś silny.
Nie? Zrzuć tę kartę od babci Lodzi. Niech ona... Nie podoba ci się babcia? Podejdź i zrzuć tę kartę. Jeżeli tu byłeś, dziękuję. Jeżeli nie, też. Nie odchodź za długo, bo na kolejnych seansach znowu będę cię wywoływał, bezimienny duchu, który mam nadzieję, że tu w końcu się pojawisz i zrobisz niezły bajzel. W action.